Witajcie, moi drodzy. To będzie dodatek do tego, co już powiedziałem. W zasadzie powiedziałem 8 września. Dzisiaj mamy rekolekcję, więc trochę się spieszyłem i wrzuciłem rozważania, które już ułożyłem 8 września. One są tylko wycięte i wrzucone na dzisiaj, ale chciałem w ramach ciekawostek dodać dwa tematy. W zasadzie jeden temat połączony ze sobą, a mianowicie czym jest gematria, jak można używać jej jako klucza Dawida, klucza do zrozumienia dzisiejszego fragmentu Ewangelii Świętego Mateusza, który pisał Ewangelię dla Żydów, a Żydzi mieli ten klucz, klucz Dawida. Ciekawostka. Wprowadzenie, intro. Zanim powiemy sobie, czym jest klucz Dawida, to pomyślmy, co to znaczy gematria. Gematria to jest taki hebrajski sposób odczytywania Pisma Świętego. Dlaczego? Dlatego, że litery hebrajskie, jest ich 22, nie tylko oznaczają zgłoski, spółgłoski w zasadzie, bo tam nie ma samogłosek, dopiero Masoreci już wiele lat po narodzinach Pana Jezusa dodali do spółgłosek samogłoski, ale wcześniej były same spółgłoski. I tak na przykład każda z tych spółgłosek, nawet pierwsza litera alfabetu hebrajskiego, alef, to jest nie samogłoska, lecz spółgłoska. I tak zobaczmy, jak wyglądają litery, które odpowiadają naszym liczbom. Alef, Betel, Gimel, Dalet to są litery, kolejne cyfry. 1, 2, 3, 4. I dzisiejsze litery, które nas będą interesowały, to Dalet, Waw, czy Waw, Waw. Niektórzy mówią wow po prostu. I właśnie ten Dalet jeszcze raz. Dlaczego? Dlatego, że święty Mateusz, kiedy podaje po trzykroć 14 pokoleń, czyli od Abrahama do Dawida, od Dawida do przesiedlenia babilońskiego i od przesiedlenia babilońskiego do Jezusa Chrystusa, jest 14 pokoleń. Liczba 14 to jest jednocześnie suma tych trzech liter. A mianowicie dwa razy pojawia się litera Dalet, która oznacza liczbę 4. I raz pojawia się po środku liczba i jednocześnie litera Wow, czyli 6. Zobaczmy tutaj. Klucz Dawida.
I suma 14. Dlaczego po środku jest litera Wow, szóstka? Na zakończenie stworzenia Bóg, kiedy stwarzał świat, łączył, był połączony z tym światem, a najbardziej był połączony szóstego dnia, kiedy stworzył człowieka. I tam była harmonia. Czwórka oznacza cztery strony świata. Oznacza cztery żywioły. Oznacza coś, co Bóg uczynił. Coś, co jest jakby naturalnie związane z Bogiem. Oczywiście też może oznaczać odwrócenie się od Boga. Może oznaczać też pewien rodzaj zła, które rozpoczęło się w czasie grzechu pierworodnego. I ta ludzkość potrzebuje odkupienia, na nowo tego łącznika z Bożym stworzeniem, z Bożym planem i z samym Bogiem przede wszystkim. I ta pełnia czasu, bo 3 to jest liczba, która oznacza pełnię, przyszła w momencie narodzin Jezusa Chrystusa. Ten pośrednik, sam Bóg, który staje się człowiekiem, pośrednik człowieka z Bogiem, Chrystus, właśnie oznacza kogoś, kto pojedna i jedna nas z Bogiem. Gdybyśmy wzięli Stary Testament, a propos klucza do odczytywania tego tekstu biblijnego, to prorok Izajasz, bardzo łatwo zapamiętać namiary, Izajasz 22 rozdział i 22 werset. Dlaczego łatwo? Bo też 22 litery ma alfabet hebrajski. I co czytamy w tym właśnie wersecie? Prorok Izajasz, przez niego Pan Bóg mówi tak: i położę na jego ramieniu klucz domu Dawida. Jest to zapowiedź mesjańska, mówi ten tekst o samym Chrystusie. I gdy On otworzy, to nikt nie zamknie, a gdy On zamknie, to nikt nie otworzy. I wbije go jako gwóźdź na pewnym miejscu i będzie tronem chwały dla domu swojego Ojca. Zauważmy, że pośrodku ta symbolika człowieka też symbolizuje ta litera Wow, taki gwóźdź, który jednoczy, łączy. Łączy te dwa światy, ten Boży plan i to, co się gdzieś oddaliło od Pana Boga poprzez pewną niewierność, poprzez działanie też złych mocy, złych duchów. Dalej czytamy w Apokalipsie, już w ostatniej księdze Pisma Świętego, czytamy takie zdanie w 3 rozdziale, w 7 wersecie. To mówi święty, prawdziwy, ten, który ma klucz Dawida, ten, który otwiera, a nikt nie zamknie, i ten, który zamyka, a nikt nie otworzy.
Klucz do nieba to jest klucz, który ma Chrystus. Zauważmy, że pod Cezareą Filipową, kiedy Szymon wyznaje swoją wiarę, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego, jesteś tym, który łączy nas, z ludzi z Panem Bogiem, otrzymuje sam Szymon imię. Ty jesteś Petros, czyli od słowa Petra, od słowa skała, otrzymuje pewne zadanie, zadanie budowania kościoła i otrzymuje klucze. Klucze, które tu na ziemi otwierają nam drogę do nieba lub zamykają. Czyli jest to władza odpuszczania grzechów, ale też władza wykluczania ze społeczności wierzących. Tym kluczem Chrystus się podzielił. Również w pewnym sensie Pan Jezus mówi o faryzeuszach, którzy mają Słowo Boże i to Słowo Boże też jest pewnego rodzaju kluczem do otwierania drogi do nieba. Ale mówi z wyrzutem do nich, że macie klucze do Królestwa Niebieskiego, sami nie wchodzicie, a innym też nie pozwalacie wejść. Przez swój przykład, przez swoją złą interpretację Pisma Świętego. Pójdźmy dalej. Zarówno tron i jak klucz Dawida są symbolami, przez które świat może zrozumieć, na czym polega misja i przyjście Chrystusa. Patrząc na literę Dalet, warto sobie zobaczyć, że ona symbolizuje drzwi. Są tam drzwi, jakby podwójne drzwi. Żeby przejść przez jedne drzwi, trzeba przejść przez Chrystusa i On do drugich drzwi prowadzi. Czyli można powiedzieć, że nie wystarczy tylko i wyłącznie Słowo Boże, nie wystarczy być tylko dobrym człowiekiem, ale to jest jakby jedna część naszego życia. Zauważmy, że w tym rodowodzie są dobrzy ludzie, ale też są i grzesznicy. Ale każdy z nich ma podobną szansę zbawienia. Dlaczego? Ponieważ wszyscy, niezależnie czy są dobrzy czy źli, przez Jezusa Chrystusa wchodzą do domu Ojca. Dalet, jak już mówiłem, wygląda też jako taki trójkąt, jako takie drzwi, ale <clears throat> literka Waw czy Waw jako gwóźdź, można by powiedzieć, że jest to główny gwóźdź, którym Pan Jezus został przybity. Te gwoździe, które go przybiły, były też symbolem takiego połączenia człowieka z Bogiem. Zobaczmy też na pierwszą literę słowa greckiego Christos. To właśnie X, to połączenie, to pokrzyżowanie też oznacza właśnie takie złączenie człowieka z Bogiem. Tutaj jakby nasze drogi się pokrzyżowały, połączyły.
I to jest wielka nadzieja w tym wszystkim. I tak na koniec warto sobie tak uświadomić jeszcze raz, że żyjemy pod niebem i też pewnego rodzaju fazy księżyca też nam coś o tym mówią. Pan Jezus został ukrzyżowany 14 dnia miesiąca Nizan. Żydzi mają kalendarz księżycowy. My mamy kalendarz solarny, czyli słoneczny. Ich miesiące trwają właśnie 28 dni. I pełnia zawsze wypada 14 dnia miesiąca. I Pascha również wypada w pełnię 14 dnia miesiąca Nisan. I w związku z tym 14 dzień jest jakby pełnią światła, pełnią też czasu, to się wypełnia. Liczba 14 ma również takie znaczenie, jako wypełnienie się zapowiedzi prorockich. Ciemność się kończy, staje się nawet noc jasna, bo jest pełnia księżyca. W liście do Kolosan w pierwszym rozdziale, w 19 wersecie czytamy: ponieważ upodobał sobie Bóg, że w nim zamieszkała cała pełnia bóstwa. W nim zamieszkała cała pełnia bóstwa, ponieważ jest Bogiem, ponieważ jest całym Bogiem. Czytamy dalej w Apokalipsie: a miasto nie potrzebuje ani słońca, ani księżyca, aby mu świeciły, oświetla je bowiem chwała Boga, a lampą jego jest baranek. Ta światłość wiekuista, ta pełnia światła, to pochodzi od Boga. On jest, Jezus Chrystus, dla nas słońcem wschodzącym, jest tym barankiem, który zgładził nasz grzech, grzech świata. W starej liturgii, jakbyśmy też zobaczyli w liturgii bizantyjskiej, Ewangelię, nie wiem jak teraz, ale kiedyś czytano zawsze od południowej strony, tak jak była na stronę wschodnią orientowana świątynię, zawsze się tak orientowało świątynię. Wszystkie modlitwy były skierowane w stronę wschodnią, ponieważ Chrystus jako wschodzące słońce przychodzi do nas. Ale ciekawe, że Ewangelia zawsze wtedy była czytana od strony południowej, jakby już w południe, pełnia słońca i w stronę północy. Czyli co? Czyli tam, gdzie jest symbol ciemności. Chrystus rozprasza nasze ciemności. Jest słowem, które stało się ciałem, zamieszkało między nami, jest światłem, które w ciemności świeci, ciemność jej nie ogarnęła.
I niech Chrystus rozprasza nasze ciemności, niech te liczby coś nam mówią, żebyśmy nie przechodzili obojętnie, bo czasem, kiedy słuchamy ilości nazwisk, wiele liczb, wiele osób przechodzi, <clears throat> może nam się stać tłumem bezładnym. Dla Boga nie ma bezładu. Wszystko Pan Bóg porządkuje. I chciejmy wejść w ten Boży porządek, przygotowując, sprzątając też nasze mieszkania przed świętami. Pamiętajmy też o wnętrzu, o sercu, o tym, żeby uporządkować też nasze myśli, nasze pragnienia, żeby były według Bożego planu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.